DualShock cztery, czyli kontroler od PlayStation cztery, pozostaje jednym z moich ulubionych padów. Jednak to, czego mi zawsze w nim brakowało, to dodatkowych przycisków na tyle kontrolera. A znalazłem je w Razerze Rage'u, którego uwielbiam i używam do dziś. Ostatnie doniesienia z obozu Sony wskazują jednak, że prawdopodobnie wraz z premierą konsoli PlayStation pięć dostaniemy właśnie takie dodatkowe przyciski na tyle kontrolera na zwykłym DualShocku. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zostań do końca odcinka. Miłego oglądania! Jeszcze na początku tego miesiąca Sony zaprezentowało dokładkę do kontrolera DualShock cztery, którą wpinamy w kontroler i dzięki której dostajemy dwa nowe przyciski właśnie na tyle kontrolera. To bardzo dobry dodatek do DualShocka cztery, ale wkrótce potem wyciekł patent Sony mówiący właśnie o kontrolerze posiadającym wbudowane przyciski na tyle kontrolera. I to właśnie ten patent prawdopodobnie opisuje kontroler DualShock pięć, którego dostaniemy wraz z premierą konsoli PlayStation pięć. To by była bardzo, ale to bardzo dobra wiadomość dla wszystkich fanów Sony, bo tak jak powiedziałem na początku, co prawda DualShock cztery mi się podoba, ale tych przycisków naprawdę, naprawdę brakuje. Jedno pytanie, które mnie w tym momencie nurtuje na temat tego patentu, to czy to będzie zwykły DualShock pięć, który będzie dodawany do konsoli, czy dostaniemy jakąś elitarną wersję kontrolera, którego będziemy mogli dokupić wraz z takimi dodatkowymi przyciskami. Jeżeli ta pierwsza opcja, to być może będą to dodatkowe przyciski funkcyjne na padzie, bo pamiętajcie, że w Razerze Rage'u możemy sobie po prostu zmapować, czyli przypisać do tych tylnych przycisków dowolny przycisk, który w tym momencie znajduje się na padzie. I tak samo by było w przypadku, jeśli to by była jakaś bogatsza wersja DualShocka pięć, a zwykły DualShock nie miałby takich przycisków. Wtedy też deweloperzy nie mogliby skorzystać z tego jako dodatkowych nowych przycisków, tylko dać możliwość mapowania na te tylne przyciski przycisków, które znajdują się w normalnym kontrolerze. Mam nadzieję, że to jasno wytłumaczyłem, choć jest to zawiłe, ale myślę, że każdy z Was rozumie. Także trzymajmy kciuki, żeby ten patent opisywał zwykłego DualShocka pięć, jakiego znajdziemy w każdym pudełku z najnowszą konsolą, a wszystko już się okaże w tym roku, bo pamiętajcie, że PlayStation pięć premierę będzie miało już w listopadzie tego roku. Czekałem długo, żeby to powiedzieć, ale tak, w tym roku dostaniemy konsolę następnej generacji. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, mam nadzieję, że czegoś nowego się z niego dowiedzieliście. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, dać znać w komentarzu, no i wszyscy czekajmy na next geny. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!